Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj ostatni dzień roku, trzydziestego pierwszego grudnia. W Polsce nazywamy ten dzień Sylwester. Wtedy, tak jak na całym świecie, bawimy się, cieszymy się, że stary rok już się kończy i zaczyna się nowy rok. W takim razie życzę wam szczęśliwego nowego roku, wszystkiego dobrego w nowym roku, żebyście byli zdrowi przede wszystkim, żeby spełniały się wasze plany, żeby wszystko szło po waszej myśli, żebyście byli szczęśliwi, żebyście mieli dużo miłości, no i żeby dobrze wam się żyło. Tak jak mówiłem, w tym dniu całą noc zabawy są huczne z reguły, ale w tym roku mamy pandemię. Oczywiście wraca problem pandemii. Jestem ciekawy, jak jest w waszych krajach. Czy można się bawić, czy można świętować, czy są jakieś restrykcje, jakieś rygory, co się dzieje w Polsce na przykład. Nie wolno chodzić do dyskotek nocnych, klubów, yy, bawić się, tańczyć. Z jednym wyjątkiem. Dzisiejszej nocy. Dzisiaj można się bawić, można tańczyć. Jest tylko jedno zastrzeżenie. Nie wolno, żeby było więcej niż sto osób, ale niezaszczepionych. Może być więcej niż sto osób, ale sto osób może być niezaszczepionych. Zatem na przykład może być trzysta osób, jeśli dwieście będzie zaszczepionych i sto osób niezaszczepionych. Hmm, oczywiście nie, nie wiem, czy ktoś będzie sprawdzał to. Prawdopodobnie policja nie będzie chodziła po klubach nocnych i sprawdzała, kto jest zaszczepiony, kto nie. Zatem ta zasada jest czysto teoretyczna, nie ma większego znaczenia. Polacy, ci, którzy chcą, będą się bawić, będą tańczyć, jednocześnie ryzykując, prawda? Tak mi się wydaje, że dla wielu osób źle to się skończy i wrócą do domu zarażeni koronawirusem. Niestety taka jest prawda. W Polsce codziennie umiera około pięciuset osób, czasami więcej, na koronawirusa. Bardzo to źle wygląda. Zobaczymy. Jestem ciekawy, jak będzie na początku tego roku, jak to będzie wszystko wyglądać. Mam nadzieję, mam nadzieję, że jednak nie będzie źle, że tych ludzi, którzy się zarażą, nie będzie bardzo dużo.
Chociaż nadal mm, myślę, że nawet ponad czterdzieści procent Polaków nie jest w ogóle zaszczepiona. Zatem ryzyko jest dosyć duże. Mimo wszystko życzę Wam dobrej zabawy. Jestem ciekaw, jak jest u Was. Napiszcie w komentarzach, czy są jakieś restrykcje, czy nie ma restrykcji, jak wygląda w Waszych krajach. No i życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby ten nowy rok, już dwa tysiące dwudziesty drugi, był lepszy od poprzedniego. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.